Pojedynek braci.
Uuu, mistrzu Wu, twoje kimono jest naprawdę niezwykłe.
Dziękuję, Zane. Tak, naprawdę jest niezwykłe. Te symbole tworzą zaklęcie broniące przed złem. A przede wszystkim przypominają mi noc, gdy Lord Garmadon trafił do krainy cieni.
Obawiam się, że broń ma tu zostać.
Powiedz, po co w ogóle mieć broń, jeśli tylko wisi na ścianie?
Nie bądź głupcem. Ojciec mówił nam, że nikt nie może władać wszystkimi.
To ojciec był głupcem!
Jak śmiesz tak źle mówić o naszym ojcu? Złożyliśmy przysięgę. Ta broń nigdy nie opuści klasztoru.
Więc zniszczę klasztor i każdego, kto mi przeszkodzi!
Natychmiast odłóż tę broń!
A jak nie, to co? Żegnaj, bracie.
Garmadonie, nie rób tego!
Kiedy Garmadon zniknął, równowaga została przywrócona, a w krainie Ninjago zagościł spokój.
Mistrzu Pan bez przypadki!
A dni spokoju chyba minęły.
<laughs> Chyba tak.